Cześć, ja nazywam się Mateusz Grzeszczuk, słuchacie właśnie podcastu Podróż bez paszportu. Jeżeli chcecie więcej wiedzieć o świecie, to nie mogliście lepiej trafić. Dzień dobry wszystkim słuchaczom. Tematy brytyjskie, o tematach brytyjskich rozmawiamy, bo jest o czym. Ze mną jest doktor Małgorzata Kaczorowska z Uniwersytetu Warszawskiego. Dzień dobry, dobry wieczór.
Dzień dobry, dobry wieczór panie redaktorze, dobry wieczór państwu.
Rozpoczniemy może od takich troszkę nastrojów społecznych, bo wydaje mi się, że to jest taki dobry punkt wyjścia, żeby rozmawiać o tym, co się dzieje w społeczeństwie, bo to społeczeństwo również wybiera, ocenia polityków. Może tak rzucił mi się w oczy ostatnio materiał, artykuł w Bloombergu o tym, że brytyjskie puby stoją w obliczu straconego roku, bo Brytyjczycy właściwie przestali pić piwo, przestali, pomijają właściwie napoje, aby w jakiś sposób oszczędzać pieniądze. Spadek dochodów, sektor właściwie jest, nigdy się nie podniósł oczywiście po spadku sprzedaży w okresie pandemii, ale czasami tak sobie myślę, że jak Brytyjczycy chcą ponarzekać na temat polityki, na temat tego, co się dzieje w kraju, pójdą do takiego pubu, do tych pubów nie chodzą. To wiele mówi może o tym, co się dzieje w Zjednoczonym Królestwie.
Absolutnie tak, ale przyznam, że nie, nie sprawdzałam tych danych. Przygotowując się na spotkanie z panem redaktorem i z państwem, sprawdzałam dane poparcia dla, <laughs> dla nowego rządu, który, który powstał w tym tygodniu, nowego premiera Rishiego Sunaka, bo sytuacja jest dynamiczna i przyznam, że nie sprawdzałam, gdzie odpłynęło zainteresowanie, czy w którą stronę, w stronę jakich trunków odpłynęło zainteresowanie Brytyjczyków, czy to może szkocka podbije, chociaż ona jest limitowana, produkcja szkockiej w różnych destylarniach, w związku z tym też scena jest ustabilizowana, ale może z uwagi na popyt wzrosła, tego nie wiem. Może wzrosło spożycie wina, chociaż ono jest dość drogie ze względu na Brexit i taryfy tutaj związane z eksportem, import, importem do, do właściwie <laughs> importem do, na wyspy, więc tego nie wiem, ale faktycznie pewną ostoją takiej kultury brytyjskiej są puby, w których Brytyjczycy dyskutowali o różnych sprawach, w pubach również, ale nie, nie chcę powiedzieć, że tylko Brytyjczycy, tak samo Szkoci, o, niepod-, o niepodległości, referendum, o tożsamości, śpiewali gaeli-, w języku gaelickim właśnie w pubach, tam się spotykali, tam przecież, przecież po, po godzinach pracy, po pracy grupy pracujących Ale to nie tylko błękitne kołnierzyki, wyborcy lejburzystów, czy też w przypadku Szkocji szkockich nacjonalistów, ale również i, i konserwatyści w pubach, można powiedzieć, kultywują swoją kulturę dyskusji, rozmowy. No i przyznam, że przyjrzę się temu, temu zjawisku, bo tu mnie pan zaskoczył i zmartwił. Co w takim razie z fish and chips, czy obumrze ta, ta kultura, co w takim razie z z dyskutowaniem. Ja przyjaciół wiem, którzy zamieszkują w Londynie, że faktycznie spadła liczba osób odwiedzających puby, uczęszczających regularnie do pubów. Dziś jest piątek wieczór przed Halloween, ale właśnie zwykle puby brytyjskie, no szczególnie w piątki, soboty, bardzo takim ożywionym tętnem mogą się pochwalić i tam też przenosi się życie z tego londyńskiego chociażby City, czy z mia- w miastach tam na, do, do, do pubów w różnych oczywiście częściach Królestwa Brytyjskiego. Natomiast na pewno Brexit zmniejszył chęć udziału w takich, czy też wychodzenia do restauracji, czy do pubów, a to wiąże się też właśnie z, z zwyżką cen, która dotknęła również puby.
Mhm. I dotknęła puby i to właścicieli, którzy głosują na Partię Pracy i na Partię Konserwatywną. Może w takiej trochę niedoli w tej gospodarczej wyborcy są, nazwijmy to, nad wyraz zjednoczeni i jeden rozumie drugiego. Pytanie jest takie, czy któraś z partii ma pomysł na to, żeby wyjść z tego również impasu dzisiaj politycznego.
No wydaje się, że to, o czym pan mówi, ma absolutnie, znaczy nie wydaje się, bo ma odzwierciedlenie w opinii publicznej i nawet powołanie nowego rządu nie zwiększyło specjalnie akceptacji dla partii rządzącej i dla, dla gabinetu, bo ten brak zaufania czy brak akceptacji to jest poziom, osiągnął w tej chwili, można powiedzieć, kosmiczny <laughs> pułap, chyba sky is the limit, o osiemdziesiąt dwa procent dezaprobaty, jak deklarują w badaniach YouGov, takiego, takiej grupy badawczej sondażu w ostatnich dniach przeprowadzonego Brytyjczycy, a zaledwie sześć procent, można powiedzieć, deklaruje swoją aprobatę i akceptację dla rządu, ale poprawiły się notowania konserwatystów. Tu zaraz po, po powołaniu, już właściwie w godzinę po powołaniu w poniedziałek o piętnastej czasu polskiego, po godzinie można powiedzieć, że już podskoczyły notowania funta brytyjskiego. Poprawiły się również z ubiegłego tygodnia, bo śledzę to dość regularnie, z dziewiętnastu procent tego dołka dołków w ostatnim czasie z końca ostatnie, ostatniego tygodnia. Badania przeprowadzone w środę i czwartek, czyli przedwczoraj i wczoraj, też przez YouGov wskazują wzrost o cztery punkty procentowe, dwadzieścia trzy procent dla konserwatystów i spadek o pięć dla lejburzystów. Mimo wszystko jednak lejburzyści dość mocno prowadzą, ale poprawiła się, poprawiło się nieco poparcie dla konserwatystów w związku z, jak można przypuszczać, nowym premierem. Pyta mnie pan, która z partii ma rozwiązanie? Pytanie jest, czy z pewnością, pytanie, z pewnością żadna z partii politycznych nie ma i nie zna i podejrzewam, że nie ma takiej pigułki, która natychmiast następnego dnia rozwiąże nam problem gorączki, zachwiania, dreszczy, a wręcz można powiedzieć dramatycznego spadku ciśnienia i problemów z oddychaniem gospodarki brytyjskiej, która tąpnęła jeszcze w dodatku po informacji dotyczącej propozycji tak zwanego mini budżetu i cięcia podatków przez już oczywiście byłego ministra finansów Kwasi Kwartenga, które zresztą zostało odwołane, zainterweniował Bank Anglii w tym wypadku i wycofano się z tego projektu. I z pewnością Rishi Sunak zaproponuje, zresztą deklaruje to i kontynuuje swoją, swoje założenia. Zobaczymy też, w jakiej konkretnej formie one się pojawią w najbliższych dniach, tygodniach. Na pewno zaproponuje zaciskanie pasa w sytuacji kryzysu ekonomicznego. Po, <laughs> oczywiście jak sam zapowiada, musi, partia musi się zjednoczyć i absolutnie poprzeć jego propozycję. Albo się zjednoczymy, albo umrzemy. Unite or die, zresztą jak powiedział swoim koleżankom i kolegom w trakcie spotkania po wyborze. I zapowiedział, że i kontynuować będzie swoją, swoją propozycję, tego, że nie można walczyć z inflacją i spłacać długów pożyczkami. Dlatego można się spodziewać, że raczej nie spadki czy obniżenie podatków, jak to zaproponowała Liz Truss w swoim projekcie i czego zamierzała bronić, co zresztą w ostatniej, można powiedzieć, mowie od, na odchodnym przed drzwiami Downing Street dziesięć zapowiedziała, że, że nawołuje do nowego, czy apeluje do nowego premiera, by ten jednak kontynuował politykę obniżania podatków, bo z drugiej strony, powiedzmy sobie szczerze, członkowie Partii Konserwatywnej poparli jej projekt. Ona dostała mandat od nich. Rishi Sunak dostał mandat od elit partyjnych, które nie mają takiego przełożenia na członków, nie mówiąc już o elektoracie, co zresztą kończąc nie omieszkała podkreślić i wytknąć w pierwszej sesji pytań do, do premiera Rishiego Sunaka, jedna z deputowanych lejburzystowskich, jak pan może rządzić nami, nie mając legitymacji w wyborach, nawołując do wyborów parlamentarnych.
Mhm.
Oczywiście nieco mniejszy projekt takich, takiego łagodniejszą politykę, poprawę wydatków na służbę zdrowia, pomoc tym, którzy będą się zaraz borykać z większymi problemami ekonomicznymi, oferuje Partia Pracy, która, można powiedzieć, jest na fali wznoszącej, chociaż odrobinę spadło, ta fala troszeczkę złagodniała od ubiegłego tygodnia, ale cały czas jest całkiem poważna, ponad pięćdziesiąt procent poparcia. Jest, ponieważ już dwanaście lat rządzą konserwatyści. To jest i zużycie materiału, i Brexit, i kryzys ekonomiczny, energetyczny nadchodzący, kwestie rosnących wciąż cen, ponad dziesięcioprocentowa procentowa inflacja.
Pani doktor, zapytam, do jakich właściwie czasów tęsknią dzisiaj Brytyjczycy, do jakich rządów? Do Tony'ego Blaira, do Camerona, do kogo wzdychają?
To bardzo dobre pytanie. Myślę, w zależności od, od tego, kogo pan zapyta, którą frakcję, które skrzydło, czyli lejburzystów czy konserwatystów, czy Szkotów, którzy przecież jeszcze jakiś czas temu widzieli swoją, ale tutaj w ich przypadku akurat ich przyszłość państwa niepodległego w ramach Unii Europejskiej wiązałaby się tak czy inaczej ze złożeniem ewentualnie jako, jako niepodległe państwo, ewentualnie teoretycznie możliwe w przyszłości, czy też które się nie dokonało w roku dwa tysiące czternastym, którego do, w sprawie decyzji nie, znaczy de-, decyzji nie podjęto w referendum um, niepodległościowym, musieliby tak aplikować o integrację z Unią Europejską. Do kogo mogą tęsknić lejburzyści? Lejburzyści na pewno tęsknią do przejęcia władzy z liderem takim, jakiego mają. Wybrano go w wyborach na lidera. Owszem, początkowo wahnięcie, początkowo tuż um, po dwa tysiące piętnastym roku wahnięcie było mocno, um, mocno w stronę lewą i to właściwie właśnie wahnięcie, które było wyrazem rozdźwięku raz jeszcze. Wskazuję i zwracam uwagę na też wyniki ostatnich decyzji w ramach Partii Konserwatywnej. Partii Lejburzystowskiej dwa tysiące piętnasty i szesnasty rok dwukrotnie potwierdziły poparcie dla Jeremy'ego Corbyna z tym mocno lewicowym i takim odchyłem, tym wahnięciem w stronę frakcji, można powiedzieć nawet socjalistycznej w ramach Partii Socjaldemokratycznej, jaką jest Partia Lejburzystowska. Ale po przegranych wyborach w dwa tysiące dziewiętnastym roku mamy znowu skręt czy powrót gdzieś tam na tę pozycję znowu w stronę centrum bardziej, um, oczywiście wskazujące wrażliwość społeczną w stosunku do konserwatystów, którzy od czasu Davida Camerona, no dobrze, była korekta Borysa Johnsona i była Theresa May, którzy bardziej skupiali się, myślę, że tu mocno na, na kwestiach Brexitu, walki właśnie z wzrastającymi cenami, skutkami i negocjacjami z Unią Europejską, ale gdzieś ten Thatchero, Blairo, Cameronizm, jak się określało kiedy <laughs> swego czasu, taki kurs nienegowania tego, co dokonał, czy co zaproponował w polityce, czyli tego skrętu w trzecią drogę, socjaldemokrację Tony Blair. Z drugiej strony skupienie się może nie na jednostce, ale na, na wspólnotach, co zaproponował Cameron, korygując ten thatcheryzm, plus jeszcze dorzucając kwestie ekologiczne do tego konserwatyzmu. Ja myślę, że wszyscy, bez względu na to, czy weźmiemy pod uwagę Brytyjczyków z opcji konserwatywnej czy lejburzystowskiej, tęsknią do tego, by ich opcja przejęła władzę i żeby się udało, i żeby stabilizacja przede wszystkim na rynkach finansowych wróciła do tego czasu idealnego, z, z, który, który, z którym miał do czynienia i szczęście rządzić w tym czasie Tony Blair, również dzięki całkiem rozsądnemu kanclerzowi skarbu, jakim był Gordon Brown.
Mhm. Tak, jak mówi pani też doktor o tęsknocie, o powrocie i o rządach Tony'ego Blaira, to właśnie tak sobie myślę o początkach, to jest czas przed wybuchem globalnego kryzysu finansowego. Właściwie początek tego stulecia, jeżeli wrócimy, zrobimy klamrę do tego, co na początku, liczba małych pubów, barów w Wielkiej Brytanii to utrzymywała się powyżej poziomu pięćdziesięciu tysięcy, tymczasem właściwie od kilku lat jest mniejsza niż czterdzieści tysięcy. W ciągu właściwie ostatniej dekady liczba pubów w Anglii i Walii zmniejszyła się o ponad siedem tysięcy. To jest bardzo dużo, biorąc pod uwagę taką, no, brytyjski styl życia, i to jest najniższy poziom właściwie, od kiedy prowadzone są tego typu statystyki, czyli powrót do Blaira mile widziany akurat w tym przypadku.
Że lata dziewięćdziesiąte, czy lubimy je w muzyce, one przyniosły dużo rewolucyjnych zmian, szczególnie początek, rok dziewięćdziesiąty pierwszy, dziewięćdziesiąty drugi były takimi, można powiedzieć, przełomowymi dla, dla muzyki rozrywkowej, ale w ogóle lata dziewięćdziesiąte są taką, takim, taką specyficzną i myślę, że całkiem fajnym momentem muzycznym, oczywiście zależy od generacji, którą się reprezentuje. Ja patrzę na ten czas z dużym sentymentem i myślę, że on też przyniósł dużo zmian w samej polityce, przemian w ogóle w systemach partyjnych, partiach politycznych. Z drugiej strony, z jednej strony właśnie był ciekawym czasem, a z drugiej strony niósł ze sobą właśnie ten, ten czas stabilizacji, szczególnie tej ekonomicznej w miarę, poza przełomami i załamaniem na początku lat dziewięćdziesiątych, tym upadkiem tej, tej żelaznej kurtyny, wojną oczywiście na Bałkanach, pamiętajmy o tym, to nie był czas pokoju całkowicie, nie, nie, te wojny też miały miejsce i też w Europie one były. I też mieliśmy ludobójstwo, też były tam sytuacje związane z pogwałceniem praw człowieka. Komisje w tym kierunku, które powoływano też z udziałem Polaków, zaangażowanie brytyjskie bardzo aktywne, świat, który się zmieniał, ale właśnie mocny akcent i, i to, co mieli Brytyjczycy w tej chwili odzyskać, tę pozycję na morzach i oceanach i tę pozycję na polity- w polityce międzynarodowej jest właśnie, można powiedzieć, w tej chwili, no właśnie pytaniem, czy dyskusyjne, czy tak silne, jak się spodziewano, no właśnie, ale jedna piąta zmniejszenia się pubów, gdzie ta polityka będzie dyskutowana, gdzie agora brytyjska pozostanie? No miejmy nadzieję, że, że gospodarka mimo wszystko i puby brytyjskie ruszą, a puby nie znikną z, z tego brytyjskiego krajobrazu.
który znamy.
Tak, mam, tak, mam nadzieję, że też o tym.
Bo gdzie napijemy się pity, tego pinty wina czy pinty cydru, w zależności od upodobań.
Myślę, że to też jest ciekawy wątek. Myślę, że w przyszłości może mniej o tej polityce, o tej społeczności, o, o tym właściwie jaki Brytyjczyk jest. Ja właściwie całkiem niedawno, bo tydzień temu byłem w Dublinie i tam w pubach kilku miałem okazję posłuchać świetnej irlandzkiej muzyki, aczkolwiek pełno ludzi, uśmiech, tak jakby się nic.
Zaręczyny po irlandzku, taki film, polski tytuł, właśnie przecież dotyczy właściciela ba-, pubu, który ratuje się jak może, by ten pub swój uratować gdzieś na prowincji irlandzkiej właśnie.
Tak jest. Doktor Małgorzata Kaczorowska dzisiaj bardzo dziękuję za słowo, za spotkanie. Do usłyszenia.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu.
I to już koniec na dzisiaj. Zapraszam na profil podcastu Podróż bez paszportu na Facebooku, Instagramie i Twitterze. Zachęcam też do wsparcia mojej pracy na serwisie Patronite oraz Buy Coffee. Do usłyszenia.